Bagietka Michael, ty pomyślisz Gala Fighter.
Raz! Dwa! Bo nie będzie walki, czekaj, czekaj.
Profesjonalny remonter.
To jest farba, która wysycha, robi się biała przy wyschnięciu.
Mega zadymiarz. A co jeżeli ci powiem, że też super gracz Lola? Po prostu zobaczcie jego P G G. To, co się tutaj wyprawia, to jest naprawdę istny Meksyk. Szczerze? Nie wiedziałem, że to jest nawet możliwe, że są gracze, którzy mają Iron cztery, ale jednym z nich jest L M Bagietson. Więc dzisiaj sprawdźmy w ogóle, jak to jest możliwe.
No nie ma meczyku, nie ma, nie ma, nie! Ja chcę zagrać, k***a! Zagrać, dawać mi dżunglę! Dżungel mi dawać!
<laughs> Dobra, widać, że jest ewidentnie podjarany tej gierką.
Mike! Mike!
Jest wczuty, no. Wybrany Lee Sin. Bardzo odważnie, bardzo skillowy champion.
No, mega bajka.
Zobaczymy, co tutaj Bagieta pokaże na nim.
Jak mnie wkur...
Czy może jakaś sztuczka instynkt lewo, prawo, coś, jakiś kopniak, coś tego typu.
No, biegi zająć, zawsze...
Zobaczmy generalnie tutaj, co się dzieje. sto dwadzieścia pingu. Obawiam się, że może być ciężko grać na takim poziomie, ale przynajmniej F P S jest stabilne, dwieście czterdzieści. Ja widzę, że jest trochę zagubiony, ale zobaczcie, niby Iron cztery, a wie, że można dodawać skille właśnie z klawiatury. Kliknął tutaj Ctrl Q i zlevelopował sobie Q od razu. A co prawda nie jest to najlepsza opcja, żeby dodawać skille na samym początku gry. Lepiej poczekać, bo może na przykład lepsze będzie W, może E, może Q.
Podrób sandacza.
O, halo, Bagieta! Straciliśmy połączenie. Okej. Tutaj lekki desek streama, ale grać to chyba grał, bo widać, że ma dwanaście kampów, gdzie dwanaście creepów zrobionych, to trzy kampy zostały zrobione. Szybki recall, no ale zobaczcie, że już mu ping spadł do tam sześćdziesięciu. Tutaj to Q trochę krzywe, lepiej chyba w dużego od razu zaatakować. Tutaj mógłby też użyć E, żeby... No, nie wiem czemu tak późno to E. Smite i czemu drugi raz E nie użył. Bagietka, pamiętaj, jak grasz Lee Sinem, generalnie czymkolwiek grasz w lesie, to używa tych speli, żeby jak najszybciej kampy robić. I szybkie E, tutaj wszystkie umierają. Możemy też się ruszać pomiędzy autoatakami. Naprawdę ruszanie pomiędzy autoatakami mega oddaje.
Halo, halo? Działa?
Bo jak się ruszasz pomiędzy autoatakami, to od razu mniej damage'a dostaniesz, będziesz w lepszej pozycji. No i tak samo. Bijąc w rejty, zawsze bicie tego dużego na większości czempionów, a te małe z jakichś A O E skilli zabijecie. No i też Lee Sinem zawsze. Robimy spella jakiegokolwiek, dwa autoataki i potem dopiero następny spell, żeby użyć naszą pasywkę w pełni, która nam daje attack speed i coś tam. Oj, tutaj już nie dodał z klawiatury, tylko myszką. Zrobił i powolnie, powoli sobie przeszedł. W międzyczasie widać, że już jakieś problemy są na górnej alei, bo tam umiera. O. No i tutaj już o wiele lepiej mu idzie to clearowanie tego lasu. Chociaż no i tak wypadałoby się ruszyć. Kurczę, bagietka, żebyś ty tu nie umarł! Robi się niebezpiecznie. A dobra, jednak wleci W, jednak rzucił te spele, więc w końcu wraca.
Uj, tutaj coś dziwnie przeskoczyło. Też tutaj taki mini błąd, bo jak robimy jakkolwiek las Lee Sinem, to najpierw chcemy zesmajtować, zanim rzucimy drugi raz Q, bo Q bije od tego, ile H P ma aktualnie przeciwnik, więc zawsze klikamy Q, potem smajtujemy, się możemy od razu polecieć, no i w locie po prostu chcemy zesmajtować, wtedy będzie największe obrażenia.
Jesteście? Działa, działa Linek? Halo, halo? Piszcie coś na czacie.
Ciekawostka. Ciężko tutaj powiedzieć, jak wygląda sytuacja na mapie, bo nie dość, że bagieta gra na zlokowanej kamerce, to jeszcze ma zasłoniętą minimapę, więc totalnie nie wiemy, co się dzieje. Przyszedł tutaj po wardzie, więc wszystko będą wiedzieć na jego temat. Jest tutaj Jax, no tego Jackson raczej nie zabije. Bagietka, co? Czemu wchodzisz? Oj, tutaj dostał luja ogłuszacza i jeden i drugi zawodnik stoi w miejscu. No i po prostu umrze teraz. No widać, że tutaj ewidentnie te problemy z internetem troszkę wjechałem mu na psychę, bo chyba jest w szoku trochę Bagietson. Ale okulary szybkie są. Kupił tutaj buty na C D R-a. No wydaje mi się, że nie jest to najlepszy zakup, zwłaszcza na pierwszy item, szczególnie na Lee Sinie.
Dobra, dzięki, siema.
Myślę, na pierwszy item jest ogólnie spoko, ale no nie na Lee Sinie.
Idę po swoje, idę po zwycięstwo.
Tutaj byśmy raczej woleli cokolwiek, co daje A D.
O!
Czy ten taki kołowrotek do Goredrinkera, czy to nawet jakiś Serrated Dirk pod poddymkę.
O!
No i na Lee Sinie też, póki nie jesteśmy jakimś chińskim Lee Sinem pod C D R-y, no to chyba lepiej po prostu zwyczajnie sobie zagrać z jakimiś mercami, Ninja Tabi, a raczej Plate Silk Wrap, tak zwane pancerniki.
Musiałem zresetować router, teraz działa chyba, nie? Kimban czterdzieści cztery.
Powoli tutaj jest clear, clearowane. Tutaj wymierzył. No to widać ten kunszt. Widać ten kunszt, że nie z byle kim tutaj mamy do czynienia, bo no idealnie wymierzył. Idealnie wymierzył ten skok z tego planta. Prawie jakby musiał jakoś odmalować jakąś ścianę idealnie co do linijki, jakiś fajny tam pattern czy coś. Ale tutaj mamy naprawdę mega problem. Bagieta, flashuj! Flashuj za ścianę! Oj. Flashuj się nie ruszył. Bagieta, masz warda! Masz warda! Ward W! Ward W! Ward W! Oj, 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 oj. Report. Kogo reportujemy w takim razie? On powiedział, żeby reportować, ale nie powiedział kogo.
Zamknij mordę, kurwa! Zamknij mordę, kurwa! Szmat jebana.
siedemset golda, wychodzimy z bazy, nic nie zakupione. No, trochę słabo. Tutaj mogłyby wlecieć dwa ostrza długie. No i na pewno jakby kupił dwa longswordy, to o wiele szybciej by tutaj bił tej dżungli. Zobaczcie, jaki on jest skupiony na robieniu tych kurczaków. Tutaj ewidentnie, no jest pełen gracji. Uj, jest walka z Nautilusem, Nautilus supporta, level szósty.
Kurwa mać.
No i dostał full kombinację. No i jeszcze blinda na koniec.
Kurwa mać, skąd on się tu wziął? Kurwa!
Mamy tutaj dosyć spore tarapaty. No tym Lee Sinem ma piąty level, to jest level niżej niż support przeciwnika, więc jest trochę słabo. I bagieta! Kup itemy! Drugi raz wychodzi z bazy i drugi raz nie kupił niczego.
Jeden meczyk to chuj.
Na razie ta gra no nie zapowiada się świetnie. No ale zobaczmy, może będzie jakiś comeback, może tutaj wróci. Jeden kill, drugi, wpada shutdown, no i wszystko może się odwrócić. No tutaj ci gracze są nie do przewidzenia. Oni są nieobliczalni. Wyobrażasz sobie, bagieta tutaj niby zero trzy, a może zaraz będzie trzydzieści trzy. To jest, to co się dzieje, to jest po prostu, wszystkie te rzeczy są nieobliczalne. Jak pierwiastek z dwóch. W międzyczasie jakiś Dymy na topie. Też gra po polsku, więc całkiem ciekawe. W sumie zastanawiam się, jak to teraz jest. Teraz się gra po polsku, czy nadal wszyscy grają po angielsku, jak ktoś jest nowy w Lidze Legend? Bo jak ja grałem zawsze, to za moich czasów wszyscy. Za moich czasów jeszcze nie było trochę polskiego języka, jak był, to był trochę słaby, więc wszyscy grali po angielsku. Więc raczej wszyscy gracze starej daty to tylko po angielsku grają. Też nie oszukujmy się, po angielsku lepiej to brzmi, lepsza komunikacja, jakkolwiek z ludźmi, którzy nie są właśnie z Polski, no potem jak można napisać swojemu sojusznikowi, żeby kupił krwiopijca. Czai się. I patrz!
Gdzie jest Jax?
Zobaczył Jaxa. No i bagietka tak się czai, że teraz przychodzisz przez Warda.
Robicie? Zdążę Heralda zrobić?
Lepiej go nie rób, bo no wszyscy o tobie wszystko wiedzą. To jest jakaś próba przejścia w mida. Jest tutaj Teemo. Oj, czy będzie... Oj, oj, oj. Myślałem, że będzie jakiś kopniak, jakaś próba inseka.
No jakim cudem, kurwa?
Luj ogłusza do Jaxa i umiera. Cholipka. Tutaj chyba jest troszkę zdenerwowany. Ezreal chce go zreportować. Zobaczymy, czy coś napisze. Nice hack.
To se kurwa reportujcie, w dupie to mam, kurwa.
No i to jest prawdziwy alpha male. Giga Chad. O. Wreszcie tysiąc sześćset plecaku, to może zakupi jakieś itemy. Osy ty. Mroczne ostrze. Bagieta, masz sześćset złota, kup sobie jeszcze tego dodatkowego longsworda. Powoli, ale spokojnie. Ten Red Buff w końcu upadnie. Elegancko zasmajtowany. No i zobacz, zobacz jaki perfekcyjny clear. Pełne punkty zdrowia, nic praktycznie nie stracił na tych wrejtach, więc no tutaj widać ten kunszt tego zawodnika. I tego, jak on tutaj opanował do perfekcji czyszczenie lasu. I chciał pójść do, za chwilę do swojej górnej dżungli, ale zawrócił. On po prostu wie coś, czego my jeszcze nie wiemy. I zobacz, Teemo się wystawił, będzie chciał do niego podejść. On to wszystko wie, ale Toku tutaj ewidentnie zawiało. Widać, że ostatnio takie jesienne klimaty mamy na dworze. Jakieś dziesięć stopni, no i tutaj deszcz, jakiś ewentualnie wiatr. Jest całkiem szybki, więc no tutaj ewidentnie wyż przyszedł z Suwałków prosto do Poznania, więc faktycznie mogło coś być nie ten teges. Ale wyczuł, wyczuł, że jest tutaj bezpieczny. Jax jest na Heraldzie, on to wyczuł, wyniuchał go. No i teraz może mu zabrać po prostu no tego blue buffa. No i pięknie, piękne zagranie, to jest coś, czego byście się no nie spodziewali po graczu Irona. To się w profesjonalnych rozgrywkach nazywa cross map play, czyli po prostu, gdy drużyna przeciwnika robi coś na górnej części mapy, my robimy na dolnej, na cross mapie tak zwanej, po przeciwnej stronie. No i to są te zagrania, te zagrania makro, które opanowują tylko najlepsi. I tutaj patrz, jak idealnie wymierzony smite praktycznie. Nikt nie był w stanie ukraść mu tego Drake'a. Caitlyn wchodzi. U cholera.
Kurwa, ale mnie zajebała, ale chuj, smoka mam, smoka mam, mam! Nie używasz umiejętności? Kurwa, muszę te gogle ten, bo nie widzę.
Chciałem, żeby było fajnie, ale kurwa, nie mogę trafić.
No i może to, może te gogle V R mu trochę przeszkadzały. Gogle Matrixowe, no teraz mówi, że dopiero się rozkręca. Gogle zdjęte, wręcz wreszcie będzie mógł coś tam pokazać umiejętności na tym Lee Sinie.
Pu, pu.
Zobacz, niby zero pięć, ale gra jest even, dziewięć trzynaście.
Dobrze, to...
Więc tutaj wszystko dzięki odpowiednio nałożonej presji tego zawi-, zawodnika. Nie wiem, czy też niektórzy z was może kojarzą, niektórzy nie. Kiedyś był taki zawodnik, Darien.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Grał w jednej z lepszych drużyn, Moscow Five. Oni praktycznie wtedy w sezonie drugim, to był dwa tysiące dwunasty rok, nie wiem, czy niektórzy z was jeszcze wtedy, może nie wiem, dopiero chodzili do piaskownicy, może pierwsze słowa mówili, a może niektórzy już byli dorosłymi ludźmi i grali w Ligę Legend.
Tego.
No ale był taki zawodnik Darien i on był znany z tego, no, że czasami trochę feedował, ale jak to się mówi, miał taką taktykę. Feed to win. No bo wiadomo, czasem możesz zrobić zero siedem, możesz parę razy umrzeć, ale jeżeli trzymasz creepy, uj, to jeszcze wchodzi, zabija ładnie, no to jeżeli trzymasz creepy, no to będziesz użyteczny. A w tym czasie, gdy ty umierasz, twoja drużyna może zrobić coś innego. I zobacz, jaki kopniak w trzy osoby! To było niesamowite zagranie ze strony bagietki tej, no wyczuł, wyczuł, że już zbyt dużo nie mogą zrobić, więc się ewakuuje z tego.
Kurwa, ale...
No, limity znane do perfekcji. Bardzo agresywnie, a sfa-, sforsowany flash, sforsowany flash, więc bardzo ładne, agresywne wejście.
Ha, flesza nie wziąłem. Nice, kurwa.
I zobacz, recall, tysiąc golda, tysiąc golda w plecaku, idealnie, od razu cofa i zakupi teraz Duskblade of Drakrarara.
No po... Użyłem już R.
dziewięćset golda i to jeszcze idealnie, żeby kupić Pink Warda, więc praktycznie wymierzone co do jednej złotówki. Jakby robił challenge u Freeza. Też nie kupił jednak tego warda. Oj, tutaj niebezpiecznie się robi, dostał blinda. Ale będzie leciał dalej. Kopniak, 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 ujojoj.
Kurwa! A! Dobra, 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 chociaż asystka, kurwa.
Milimetra tutaj zabrakło. Jakby kopniakiem walnął, to by jeszcze tutaj zabił. No ale zobacz, on zbajtował, on zbajtował przeciwników, cała jego drużyna tu przyszła i mogli skillnapować.
Nice, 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 asystka, kurwa.
To jest to no. Niby tutaj umiera, ale jednak ściągnął swoją drużynę, no i sprawił, że tutaj wygrali tego fighta. Szkoda, że tutaj nie widzimy, co się dalej dzieje, no ale to jest to. To jest właśnie coś, co robią gracze najwyższego kalibru. Nie zaśmiecają sobie głowy niepotrzebnymi informacjami. Nie patrzysz, co się dzieje, mniej wiesz, lepiej śpisz. A co mu to da, że zobaczyć, co jego drużyna zrobiła w tym czasie na midzie. No i zobaczcie, jak tutaj super zagrali. Już widać, że mentale siadają. Caitlyn pisze report top, więc ewidentnie oni już tam w przeciwnej drużynie no nie chcą grać. Kuna Drake'a jeszcze doleciał szybko.
No kurwa, mówiłem na smoka!
Panowie, dobrze, tak jest, zapraszam, zapraszam, zapraszaj tutaj.
Uj! Elegancko Q i pierwsze zabójstwo pada na konto!
Mam killa, kurwa!
Zabił, zabił tego gnoja na Teemo. Oj, tutaj troszkę zabrakło milimetra, żeby jeszcze zabił tego Jaxa.
Robimy go, kurwa!
Dużo golda wpadło na jego konta, bo siedemset shutdowna. To jest jakaś afera. Tam Garen zabija Caitlyn, ale no on to czuje.
Bijcie, kurwa, ja miałem smoka.
On to wyczuł, że Garen sobie da radę i nie musi podejść mu pomóc, chociaż jednak może lepiej, żeby podszedł.
Kurwa mać.
Oj, tutaj... U, wycelowane Q, wchodzi, wchodzi, jeszcze kopniak, kopniak!
Kurwa mać!
Oj, oj, oj! Zabrakło tutaj no, no milimetru, żeby jeszcze mógł obrócić się i, wiesz, hakuo!
Smoka, smoka atakuj!
Walnąć tego Qska i zabić tą Caitlyn.
Kurwa, smoka, smoka, tak, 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 git, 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 git!
No ale zobacz, partia cała jego drużyna zwyciężyła, no.
Bardzo dobrze, Rysiu!
Wygrali ten fight. No i mają jeszcze kolejnego smoka, więc to jest to.
Essa!
Bardzo szlachetne podejście. Dobro ogółu nad dobrem jednostki.
Pum, pum, pum. To już wiadomo jakie.
Poświęcenie się za smoka. Jeden obiektyw, drugi, no to jest to. Właśnie, no to jest gracz honorowy, gracz drużynowy. <laughs> Co kupi dalej? Zobaczymy. Oj, polecane przedmioty, no są bardzo poddymione. No tutaj widzę, że gra sugeruje, żeby Bagieta zagrał bardzo agresywnie. Full lethality. No i tutaj niestety uległ tej pokusie, uległ tej pokusie i zakupił sobie Rated Dirka. No ale, no ale pamiętajmy, że enemy team jest dosyć squishy, więc, więc jak komuś walnie, no to może zone-shotować na takie Q, R, Q, powinien tutaj umierać.
Ja jem praktycznie...
Tylko pytanie, jak z tą egzekucją będzie u niego, chociaż no to raczej bym się nie martwił, bo no nie oglądamy byle kogo. Jest wjazd, tak zwany aram tej grany. Pięknie Q trafione w Teemo, zobacz jak wymierzył. I teraz jeszcze kopniak i Teemo został zone-shotowany. No właśnie, tutaj ten build pod Lethality mega oddał.
Tak, kurwa, zabiłem. Zabiłem, widzowie.
Faktycznie zabijesz, gratulujemy. Brawo, brawo. Mega świeża zagrywka Bagieta.
<laughs> He, zabiłem, kurwa! I sześć asystek!
Padają pierwsze pingi na Nashora, więc zobaczymy, czy go podejmą. Troszkę długo im to zajęło, żeby się zebrać i wziąć tego Nashora. Teraz nawet go nie zaczynają, czyli jednak tego Nashora nie będzie.
To mi...
No mogli się tutaj pokusić o fioletowego potwora. No ale mogłoby to też się wiązać z ryzykiem ewentualnej śmierci. <laughs> Tutaj ciekawa próba gap close'u. Bagieta Michał, nie wiem czy wiesz, ale możesz rzucać W na swoich i wardy. Mógłbyś tutaj dogonić.
O kurwa, ale mnie zgniotli.
No tutaj troszkę chłopaki za głęboko polecieliście. Ale uuu, jak zabity. Zabity Nautilus, zabity tutaj wszyscy.
Jest.
I tutaj jeszcze chłopaki wygrywają ten fight. Aatrox wchodzi, no ale zostanie tutaj chyba skajtowany jak szmata. No ale niestety kamera nienaruszona, no jest cały czas tutaj zablokowana. Nie wiem, czy Bagieta wie, że można odblokować kamerę i coś tam poruszać.
Jakie statystyki?
Zobaczymy, czy tym razem wykorzysta dziewięćset golda, które ma. No i kupił dwa miecze. Dwa miecze zostały zakupione, więc no teraz wykorzystuje już wreszcie tego golda. Poszedł do bota, więc elegancko. Fajnie teraz zgarnie sobie wszystkie te creepy, które tutaj są. No i to też no nie, nie byle jakie zagranie, no bo jednak, żeby z side'u ściągnąć wave'y, zbierać, no to nie jest, nie jest aż takie proste. A tutaj zobacz, elegancko, wave z side'u jest brany. Bardzo ciekawy ward też, jakby ktoś tutaj się akurat przypadkiem chował w tym krzaku, więc może on tutaj wie coś, czego my nie wiemy. No ale czasami ciężko jest wejść do umysłu takich geniuszy.
No i tutaj też tak zwana taktyka rozwidlonego natarcia po polsku. Angielski split push.
Kurwa, ale mnie zgnoili.
Bierzesz przeciwnikowi jakieś dolne, górne wieże, a w tym czasie twoja drużyna robi coś innego.
Ale chuj.
I zobacz, patrz. On tutaj wziął wieżę, wieża wzięta, co prawda umarł, no ale co z tego? Jak trzech wciągnął do, ze sobą. W tym czasie może jego drużyna zrobi Nashora. Oczywiście pewnie tego nie zrobi, ale byłby tutaj nawet potencjał na taką zagrywkę. Oj, Caitlyn bardzo głęboko się wychyliła. Możliwe, że tej bagieta, no, zdoła do niej dotrzeć. Ward zniszczony. I zobaczymy. Wyceluje w tą Caitlyn. Wycelowane, no ale niestety. Gra się zbugowała i to Q nie doleciało. Ale zobacz jaki kopniak, jakie tej obrażenia solidne zadał. No i trzech umarło. I to jest kolejny Drake, który prawdopodobnie wpadnie na konto drużyny niebieskiej. I nawet nie smajtuje. Zapytasz się, kurczę, czemu nie smajtuje? No bo on wie, on wie, że nikt nie może mu tego ukraść, a teraz mogą przejść prosto do Nashora, więc wypadałoby, żeby tego smajta posiadał. I jaki kopniak, patrz, kopnął jednego, no i też w Aatroxa. No i Aatrox tutaj umarł.
O kurwa, ale się z...
Jeszcze teraz tu wchodzi do przodu.
Nie spojrzałem. Ej, zabiłem kogoś?
No zabiłeś, zabiłeś, szefie. No i teraz tutaj przechodzi w trochę bardziej bruiserowej temy, które no z, generalnie są lepsze na Lee Sinie. A zobaczcie też, jak maksuje. Zobacz, jak maksuje spele. Nie maksuje tak, że maksuje Q do końca, tylko zobacz, wszystko po cztery. cztery, trzy, więc wszystko po kolei. No to jest właśnie zachowanie balansu w przyrodzie. Czasem o tym na fizyce się mówiło. Zasada zachowania energii. Żeby energia na Lee Sinie była zachowana, no to musisz mieć w każdym spelu tyle samo punktów. Chwilowo jest to jeszcze zaburzone, bo E ma dopiero trzy punkty, no ale jeszcze jeden level i to się zmieni.
To była Ema Kuba!
O też tutaj nie, <laughs> nietuzinkowe wykorzystanie planta było przed chwilą. I jest tu jakiś przeciwnik, jest tu Aatrox. Chciał zajebać blue buffa, no ale nie ma, nie ma blue buffa. To jeszcze flash, żeby to sekurować. I teraz cyk, i jeszcze kopniak. Kopniak na zabójstwo.
Ha! Solo, widzowie, widzieliście? Solo! Solo!
Solo bola, jak to mówią. No tutaj ten kopniak to był taki kopniak, wiesz, kopniak śmierci, żeby typ się nie poczuł zbytnio. Bo po prostu wyjebał low kicka na łeb i typ nie żyje. No tutaj Nashor tak, tylko żeby mu pokazać, siemanko, to jestem ja, żeby wiedział, że zaraz będzie poskromiony prawdopodobnie przez potężnego bagietę, a i tak tutaj chce cofnąć, więc tam to ile ma punktów zdrowia nie ma znaczenia. No i rozgrzany klejnot, Kindle Gem, kolejny item, więc tutaj z każdym, z każdą minutą staje się coraz silniejszy. Nakopał już solo Aatroxa, zobaczymy, kto będzie następny.
Ha, nie zajebał mi.
Ha! Chcia, chciał mu to ukraść, więc bardzo niesportowe zagranie ze strony Ezreala, no ale bagieta tutaj trzyma rękę na pulsie, więc nikt mu nic nie ukradnie.
No walimy go, kurwa.
No i tutaj teraz, tak jak wcześniej pokazał, cześć siemanko, to ja tu Baronowi Nashorowi, żeby on już się mentalnie przygotował na to, że zaraz umrze, to teraz przychodzi do zniszczenia. Razem tutaj z Sylasem robią duo tego Nashora, tylko nie wiem, czemu ten Sylas się wycofał i troszkę obsrał zbroję. Jak już walczymy, to walczymy do końca. Na fioletowy potwór nie aż taki straszny, jak go malują.
Kurwa mać.
Oj, to Q? Nie wiem, w kogo było wycelowane. Oj, oj, oj!
No kurwa, gdzie oni są nasi?
Gdzie jest drużyna? Gdzie jest team? Gdzie jest Kassadin? Więc tutaj troszkę się zagubili na tym Nashorze.
Jebany.
Nie zagubił się też Timon, ale Garen, no nie próżnuje, po prostu wchodzi i go zabija, więc klasa. Ale tutaj no nie da się ukryć, że fioletowy potwór zbyt cwany. Ewidentnie tutaj drużyna, no nie jest w stanie zczaić geniuszu bagietki Michaela. To jeszcze jest podejmowany Dragon, Ezreal tutaj flashuje, no ale nie widać, nie widać, co się dzieje.
Smoka kurwa zróbcie, a nie ty.
Ale Caitlyn umarła.
Smoka kurwa.
No i będą mieli zrobionego smoka? Będzie! Więc Soul wpada na ich konto. Więc teraz na pewno obrażenia będą całkiem spore. Bagieta czy zakupi coś? Sprzeda potkę? Nie. Pota się przyda może mu. Nieraz może mu uratować życie, jeżeli będzie mu brakować paru, paru, paruset nawet punktów zdrowia. Więc kolejne podejście w Nashora. Zobaczmy, jak teraz dadzą sobie z tym radę. Niestety są na wardzie, był tutaj grzyb od Teemo, więc wszystko, co tutaj się dzieje, no przeciwnicy wiedzą. Jest też tutaj już Nautilus, jest też Teemo i bardzo nietrafione Q, jeszcze podszedł pod stuna.
Kurwa mać.
I tutaj po prostu umrą.
Zjebaj kurwa.
Kurczę, mega szkoda, bo ten Nashor wyglądał tutaj soczyście.
Kurwa, wszyscy mieli iść na balona. Ja pierdolę, co to jest kurwa za tam, kurwa.
Niestety team nie czai bazy do końca. Ale w międzyczasie widać, że tam gdzieś tam widzę na tej minimapie, że Garen jest w bazie i może tam grę nawet kończy. Przeciwnicy zrobili Nashora, ale zobaczmy, jak sytuacja pod Nexusem. No niestety Bagieta, pokaże nam to. O, jest tutaj Garen i Garen walczy. Przez chwilę widzieliśmy, zabił Nautilusa, dwa towery upadły, no i został sam goły Nexus. Kurczę, Garen umarł, więc nie udało mu się zbackdoorować czarny tasak, więc trzy itemy na jego koncie. Więc no obrażenia już jakie takie są. Swoją drogą czytam, widziałem, że ten Garen ma Infinity Edge'a i tylko Phantom Dancera do tego i nie ma sześćdziesiąt procent kryta. To bardzo ciekawe. Pamiętajcie o tym, nigdy nie kupujcie Infinity Edge'a, jeżeli nie macie dwóch innych przedmiotów na kryta. Bo inaczej ten Infinity Edge no niezbyt oddaje, bo jego pasywka po prostu nie będzie działać. Więc no, trochę to nie ma sensu. To jest tak, jakbyście mieli szesnaście lat i kupili sobie najnowsze B M W M cztery. Niby możesz, no ale co z tego? Postawisz sobie w garażu, no i ewentualnie może, nie wiem, z dziesięć metrów na polu sobie przejedziesz.
Kurwa, internet.
No bo na ulicę bez prawa jazdy raczej nie wyjedziesz. No i podobnie jest właśnie z tym Infinity Edge'em. Po co ci ten ijek, jeżeli nie jesteś w stanie wykorzystać jego pełnego potencjału? Tutaj ewidentnie coś zlagowało, no ale no ewidentnie widać, że ma pięćset pingu, więc to tutaj wleciało, zarejestrowało, no po prostu był lekki lag, no ale Aatrox upada, więc kolejny kill na konto bagietki.
Kurwa, jebany internet. Teraz.
Ojojoj, ale tutaj przeskoczyło. Tutaj traci bardzo dużo pakietów. No jak to pytanie, jak można mieć lagi w dwa tysiące dwudziestym?
Mam lagi! To nie załączaj komputera, jak masz lagi, kurwo!
Dobra.
Ale ten ping już spadł do dziewięćdziesięciu. Też tutaj widzimy, że gracz Deo Bas dwadzieścia dziewięć na Leonie też się rozłączył, więc możliwe, że to jest jakaś globalna awaria serwerów Riot Games w Polsce.
Działa.
Coś tego typu, no Leona też ma trzy tysiące pingu, więc naprawdę ja nie wiem, w jakich stodołach oni grają, że taki internet mają, bo Polska akurat dobrym internetem stoi.
Co kurwa jest z tym internetem?
No praktycznie teraz każdy chyba już ma światłowód, więc tam to sto megabitów powinno być. No ale fakt, szybki, niezawodny internet to podstawa, nie tylko do grania w LoLa, generalnie do zwykłej pracy na co dzień. Nieważne co robicie. I Jax z przeciwnego teamu dominuje, więc są problemy. No i też mamy problem techniczny. Teraz już chyba totalnie bagietkę rozłączyło. Straciliśmy połączenie z nim. Halo, bagieta! No i zobacz, udało się teraz wrócić nam. Dwie minuty później mają Elder Dragona, więc na jego drużyna w tym czasie nie próżnowała. Z Elder Dragonem, no, powinien tutaj dokończyć to dzieło zniszczenia. Mój Q nie trafiony w creepa, bo on tutaj stał i się podnosił, ale zobacz, jeszcze jedno Q. Aj! Nie udało się zabrać Aatroxa, ale przynajmniej już ma pięćdziesiąt pingu, więc fajnie, miło i stabilnie. Nautilus też umarł, jest tutaj ten Jax. Jakiś kopniak? Kopniak coś tego typu? Cholera, Bagieta umarł, ale jego drużyna tutaj powinna z Elder Dragonem w szczególności, no na pewno pokonać tego Jaxa.
Nie wiem, chyba router wysiada, bo zresetowałem, na razie jest...
I czterech nie żyje, zobaczymy, czy uda im się skończyć tą grę, bo pamiętajcie, że Nexus jest otwarty. Ale tutaj chyba zamiast tego pójdą w, dra- w Barona.
Kurwa.
Tutaj widać, że te lagi znowu się załączyły, więc tak chyba wyglądają te gry w Iron. Że jest tutaj dosyć spory problem z internetem u wszystkich zawodników.
Mamy go lagi.
Tutaj podejście na mida. Otwarty Nexus, otwarty mają Nexus, Infernal Soul i Nashor. Więc mogą tutaj przejechać po prostu się środkową aleją i skończyć tą grę. No tak by tutaj wypadało, bo już czterdziesta trzecia minuta. No, niezbyt często się zdarza tak, że gry są aż tak długie, zwłaszcza tam gdzieś no, na już wyższych etapach. Widzę, że tutaj w brązie, Ironie, no te gry lubią się tak trochę wydłużyć, bo też tam czy to u Wardęgi, czy to u Bagietsona, chociaż u Wardęgi te gry już jako tako wyglądają. A tutaj widać ewidentnie jest taki Meksyk, nie wiadomo co się dzieje. Bagieta zamiast pójść skończyć grę, no to idzie teraz zgarnąć topa, w momencie gdy jego drużyna po prostu masakruje tam. Dwóch zabitych, Garen chyba poniósł tą grę, no to oni tutaj z lasem kręcą jakieś kółka na topie. Nie wiem do końca co Garen tam robi, ciężko to zobaczyć, bo no nie widzimy tego, no ale przynajmniej tutaj Bagieta zrobi sobie golemy. Tam chyba dwa inhibitory padły, no ale Jax też padnie. Cholera. No on tutaj wejdzie topem. Może to po prostu jest to coś, czego my nie wiemy. On chce tę grę skończyć na spokojnie. Nie wjechać środkiem i nie po prostu skończyć grę midem, przeforsować, tylko na spokojnie. Trzy inhibitory z każdej strony zniszczyć przeciwnika Tak go wykrwawić, no żeby cierpiał jak najdłużej. Zgarniam sobie teraz solo expa z side linii, więc możliwe, że już niedługo będzie osiemnasty poziom. Garen tam ładnie zabił tą Caitlyn i będzie Aatrox. Aatrox dwa levele, Bagieta jeden na dwa. Wchodzi, Max Lublina umiera, szybko go zabił. To cyk, Autos, Autos. Zobaczymy, czy teraz trafi Q. Będzie od tego wiele zależeć. Oj, to jest flashowo tym Aatroxem do przodu, ale zobacz, jak ładnie wydodżował wszystkie jego spele i Bagieta tutaj dwa kile złapał na tym playu na topie, zmasakrował przeciwnika, czterech nie żyje, więc został tylko sam Jax. No i możliwe, że tutaj będą puszować Nexus, w sensie Garen puszuje, Bagieta tutaj zrecallował.
No, ping panowie,
Zobaczmy, co się dzieje. Bagieta, pokażesz nam, jak wygląda sytuacja na polach sprawiedliwości, czy nie? No i gra skończona.
Jaki uśleć? siedem kurwa kili mam!
No właśnie, siedem killi, więc tutaj nie byle co. A więc tutaj Bagieta, gracz z Irona, no nie spodziewałem się aż takiego Konga, no ale pokazał umiejętności. Swoją drogą w ten weekend też jest P G A, ja będę na P G A praktycznie przez trzy dni, więc gdzieś tam możecie mnie poszukać, znaleźć jakieś zbić pionę, pogadać się siemanko, jakąś fotę. Będę też na stanowisku Rockstara i G Liga, więc wpadajcie. A jeżeli was nie będzie, no to dajcie sobie follow na Instagramie, tam na pewno będzie jakaś fajna relacja, jakieś spoko fotki z innymi youtubero, streamerami, zagrajmerami, jakieś tam wiecie, cza, śmieszne rzeczy behind the scenes, więc polecam zostawić follow, link w opisie.